Siema, witam Was w kolejnym poradniku akrobatycznym. Na naszym profilu jest ze mną Gosia i dzisiaj na warsztat bierzemy falę, taneczny ruch akrobatyczny wykorzystywany przez tancerzy, więc zobaczcie, w jaki sposób my podchodzimy do nauczania tego elementu. Ok, zacznijmy od wytłumaczenia Wam techniki, w jaki sposób prawidłowo wykonać falę.
Music licensing reimagined.
Mamy Gosię, Gosia staje na rękach. Schodząc w dół, pamiętajcie, że uginamy łokcie, tak żeby wasza klatka piersiowa dotkła ziemi. Najważniejsze w tym ruchu jest to, żeby cały ciężar ciała był trzymany na rękach, nie wolno ich puścić, żebyście się nie wywrócili na twarz. Ok, mamy pierwsze ćwiczenie, sprawdzimy sobie, jaką macie siłę ramion, więc wykonujemy podpór przodem na podwyższeniu, nogi są na podwyższeniu, uginamy się w łokciach, wyginamy się w biodrach. Jeżeli jestem w stanie delikatnie, powoli opuścić się, to dopiero mogę wykonać kolejny krok. Ok, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, wykonujemy podpór przodem, jak do pompki. Jedną nogę już skierujemy w górę, podskakuję, dokładam stopę do stopy i przez klatkę piersiową przechodzę na ziemię.
Music licensing reimagined.
Idziemy krok dalej, robimy znowu podpór przodem, tym razem podskakujemy poprzez zamach jednej nogi do góry, łączymy stopy razem i delikatnie wykonujemy falkę. Super. Ok, jeżeli wykonałem te ćwiczenia, czuję się bardzo pewnie, uważam, że jest to dla mnie bezpieczne. Możemy zrobić ze stania na rękach, ale pamiętajcie, że zawsze pod sobą kładźcie materac, żeby nie daj Boże na początku nie wywrócić się na twarz, nie zrobić sobie krzywdy, nie zbić brody, więc co mam powiedzieć, do dzieła.
Artlist dot i o.
Stajemy na rękach i delikatnie schodzimy do fali. Właśnie tak powinien wyglądać ten ruch.
Music licensing reimagined.
Ok, skończyliśmy kolejny odcinek. Dzisiaj na warsztat wzięliśmy falkę. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się będzie uczyć tego ruchu. Gosia jest niezłą pokazywaczką tego ruchu, więc mam nadzieję, że Ty też niedługo pokażesz swoim znajomym, jak zrobić fajną falkę.
Music licensing reimagined.
Pamiętaj tylko, aby całość wykonywać w bezpiecznych warunkach, nie robić tego na kafelkach czy na podłodze, dopóki nie nauczysz się porządnie tego ruchu. My widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć.